Witam szanowną publiczność. Oto najwyższa pora, by zgłębić tajniki kulinarnego fechtunku. W sposób jakże szczególny kłaniam się. Hello zdrowie. Moi drodzy, każdemu zdarza się mieć problemy żołądkowe. Kiedy zalega nam, kiedy jest ciężko, wtedy zaleca się zjedzenie czegoś bardzo lekkiego, dietetycznego, a jednocześnie pełnego zdrowia i wartości odżywczych. Mam tutaj ryż, proszę Państwa, mam jabłko, oto naturalne skojarzenie. Ryż z jabłkami. Proszę Państwa, ryż dla świętego spokoju wcześniej już ugotowałem. Jabłka muszę obrać, pokroić i bardzo szybko udusić w rondelku z cukrem. Kroję jabłko na ćwiartki, drążę z nich gniazda nasienne i do oczekującego rondla wkrajam. Zupełnie nie przeszkadza mi, jeśli mam kawałki skóry. W tempie błyskawicy pokroiłem jabłka, proszę Państwa, stawiam je na kuchence, daję wysokie grzanie i do całości dosypuję nieco trzcinowego, brązowego cukru. Mhm. A, ze dwie łyżki niech będą. I minimum wilgoci zapewni mi połówka cytryny. Chyba nie ma nawet pestek, a jedną ma figlarę. Proszę Państwa, wyciskam tę cytrynę, która już gwałtownie syczy i więcej płynu nam nie trzeba. Moja ulubiona laska cynamonowa wędruje do jabłek i muszę tylko uważać, żeby całości nie przypalić. A zatem mieszam jabłka dość często. Niewielką ilością masła smaruję dno naczynia do zapiekania i boki zresztą też. Ryż, przyznam Państwu, nie gotowałem zupełnie do miękkości, jest powiedzmy al dente, ale chodzi o to, że w ostatniej fazie w piekarniku dojdzie. Rozprowadzam po dnie i właściwie czekam na jabłka. Jabłkami zajmuję się już bardzo starannie, daję im więcej ognia i właściwie już na tym etapie dorzucę im nieco rodzynek, nie przesadnie dużo, i duszę. Spójrzcie, moi milusińscy, w ciągu paru minut kontrolowanego gotowania jabłka zamieniły się w przyjazną strukturę musu. Mam tu wcześniej wyłożony ryż i moje przepiękne jabłka. Poszukuję tylko laski cynamonu, oto ona, już nam nie będzie potrzebna. Wykładam jabłka na ryż.
Fantastyczne, aromatyczne, dosłodzone rodzynkami i brązowym cukrem. Tylko lekka cynamonowa nuta. Chcemy, żeby całość była delikatna i wieloplanowa w smaku, tak bym powiedział. Rozsmarowałem i już za chwilę moja szarlotka, bo właściwie trochę przypominać to będzie ciasto bez ciasta, będzie skończona. Wysypuję wierzchnią warstwę ryżu. Tu wystarczy nam jedna torebka. Rozkładam delikatnie po całej powierzchni i właściwie, gdybym chciał być bardzo dietetyczny, mógłbym na tym zakończyć i tak wstawiać do pieca, ale ja lubię jednak trochę przyjemności również przewidzieć dodatkowej. Oto <laughs> wiórki, powiedzmy sobie, masła. Damy jeszcze trochę. Masło na wierzchu sprawi, że upieczony ryż będzie miał cudowną, złocistą, mniej więcej chrupką skorupkę i płaska łyżka cukru brązowego. Mówią, że zdrowszy od białego. Różnice między białym i ciemnym cukrem pojawiają się właśnie na ekranie. Mój ryż wędruje do pieca. Na bliżej nieokreślony czas musimy obserwować, kiedy będzie złoty, wyciągamy i jemy. To za moment. Piec jest nagrzany, wkładam i czekam w oszołomieniu. Perfekcyjny pan domu ma zawsze w kuchni czysto. Sięgam do pieca, w którym rumiany ryż już się do mnie uśmiecha. Spójrzcie, moi złoci, jaka wspaniała skorupka. Lekko chrupka, wspaniale. Wyciągam aromatyczny, pachnący, leciusieńki ryż upieczony z jabłkami i rodzynkami. Gdyby wystygł, dałby się bardzo wygodnie poporcjować. Natomiast jest ultra świeży, dlatego się tak rozpada. Całość mogłaby wykończyć mocno kaloryczna śmietana, ale chcieliśmy lekko, więc tym razem jogurt waniliowy, którym polewam niespiesznie tę oto niebiańską porcję ryżu z jabłkami. Zapraszam, smacznego.